Witam Was serdecznie w nowym odcinku. Dzisiaj gościem specjalnym mojego odcinka jest moja mama, czyli wybitna kucharka, która tak naprawdę zaszczepiła we mnie pasję do gotowania. I dzisiaj z moją mamą przygotujemy sobie wuzetkę. Wuzetka to jest takie ciasto, które ja pamiętam w moim domu w zasadzie od dziecka. Robiło się je zawsze, jest robione do dzisiaj i jest to przepis, który masz od kogo?
Od teściowej.
Od teściowej, czyli od mojej babci, która także jest świetną kucharką, czyli w sumie okazuje się, że mamy samych wybitnych kucharzy <laughs> w naszej rodzinie. No i tutaj jest zeszyt mojej mamy z przepisami, już taki delikatnie czasem nadszarpnięty, ale właśnie takie zeszyciki są na wagę złota. Tutaj są same wybitne przepisy, które z pokolenia na pokolenie przechodzą w naszej rodzinie i mam nadzieję, że ja też odziedziczę ten zeszycik.
Więc żeby przygotować nasze ciasto, potrzebujemy następujące składniki. 4 jajka, szklanka cukru, szklanka mąki, 3 łyżki kakao, kostkę masła, cukier, 2 opakowania cukru wanilowego, 3 łyżki mąki ziemniaczanej i 2 łyżeczki proszku do pieczenia.
I od czego zaczynamy?
Zaczynamy od masła.
Będziemy ucierać pewnie masło z cukrem, tak?
Ucierać będziemy masło z cukrem, a potem dołożymy sobie do tego jajka.
Dobra, no to bierzemy się. Co? No najważniejsze jest to, żeby masło było miękkie, tak?
Tak, żeby masa się nie ścięła.
Żeby się nam blender nie... No właśnie.
No to dokładamy.
Dobra, no to wrzucamy masełko. To sobie je na mniejsze kawałki.
Można je troszkę tak na mniejsze kawałki pokroić, żeby lepiej się ucierało.
Tutaj w misce mama utarła masło z cukrem. Dodajemy jeszcze cukier wanilinowy. Będziemy sobie to ucierać na gładką, puszystą masę. Kolejno do tego będziemy sobie dodawać 4 jajka. I później czas na resztę. Dobra, no to miksujemy.
Jak mamy już gotową, utartą, puszystą masę, nasza masa już taka ładna, biała, piękna, idealna.
Bardzo ładnie.
Przesiewamy sobie szklankę mąki, 3 łyżki mamy, tak, mąki ziemniaczanej i 2 łyżeczki proszku do pieczenia.
Tak, 3 czubate łyżki mąki ziemniaczanej.
To wszystko sobie tutaj przesiejemy elegancko do naszej masy, żeby była puszysta i żeby nie powstawały tam żadne jakieś niechciane grudki i inne niefajne rzeczy.
Tą ziemniaczaną, tak?
I jeszcze mąka ziemniaczana. Ostatnio sobie posypałam mąką ziemniaczaną rogaliki zamiast cukru pudru, także nie polecam, ale do ciasta jak najbardziej. I ostatni nasz składnik, czyli kakao. Przesiewamy, dalej miksujemy
O, dobrze, dobrze, ładnie.
i będzie gotowe.
Po utarciu masa powinna być szklista, puszysta i wtedy możemy przekładać do formy.
Dobra, a ja sobie w międzyczasie przygotowałam tortownicę. Ona ma około 24 cm. Wykładamy sobie ją papierem do pieczenia. Żeby był taki fajny, elastyczny, to ja sobie go wcześniej namaczam wodą. Z nim się nic nie dzieje, można sobie go zmoczyć i później fajnie nam się tutaj układa. No i dobra, przelewamy sobie ciasto. I tak przygotowaną masę wkładamy do piekarnika, 180 stopni, około 40-50 minut. Będziemy sprawdzać się patyczkiem, czy jest już sucha w środku. Dobra, to ok, i wjeżdżamy. Nasze ciasto się piecze, a my w tym czasie przygotowujemy sobie krem, którym przełożymy ciasto. I do tego kremu tradycyjnie co Ty dajesz zawsze?
Ja tradycyjnie daję serek twarożkowy, ale tu sobie uprościmy.
Twarożek. Tak, my sobie dzisiaj zrobimy uproszczoną wersję w nowoczesnym wydaniu, czyli oczywiście śmietanka 30 musi być obowiązkowo, 3/4 szklanki cukru pudru i zamiast tego twarożku tradycyjnego damy sobie serek mascarpone i mamy tutaj 500 gramów tego serka, czyli takie dwa tradycyjne opakowania. Śmietankę sobie oczywiście ubijamy na sztywno i jak będzie już ładnie ubita, to wtedy dodamy sobie serek i cukier. No to ubijaj, czyń powinność.
To zaczynamy.
Tutaj mamy już ubitą naszą śmietankę z cukrem i teraz będziemy sobie dodawać po łyżce serka, cały czas miksując. I jeszcze dla podkreślenia smaku dodamy sobie sok z połowy cytryny do tego naszego kremu. I teraz będzie bez żadnych niespodzianek.
Nie wiem.
Podczas pieczenia naszego ciasta przygotujemy sobie jeszcze polewę. Polewa będzie kakaowa i tutaj do tej polewy będziemy potrzebować 3 łyżki wody, 3 łyżki kakao, 3 łyżki cukru, 3 łyżki masła i przygotowałyśmy sobie z mamą do dekoracji świeże malinki.
Malinki.
Wszystko sobie to wrzucamy do rondelka i podgrzewamy, żeby nam się ładnie połączyło. Możesz tu wygarnąć jeszcze z tego. Ciasto wyciągamy sobie z piekarnika i musimy pozostawić sobie je do wystygnięcia, bo będziemy sobie przekładać tym kremem, żeby nam się nie rozpłynął. Nasze już jest wystudzone i będziemy sobie przekrawać, tak?
Tak jest.
Proszę bardzo. Nasze ciasto przełożyłyśmy sobie już kremem. Polewę mamy gotową. Na wierzch będziemy sobie nakładać tą polewę. I jeszcze sobie wierzch udekorujemy szprycą.
Tak.
Tylko musimy poczekać, aż nam to wystygnie.
No, polewa zastyga już.
I malinki.
Zostało nam kremu troszkę. To sobie wykorzystamy.
Mama odwaliła całą czarną robotę, a mi została teraz najprzyjemniejsza część, czyli będę sobie dekorować. Polewa musi być oczywiście już zimna. Musi być zastygnięta, żeby krem nam się nie rozpłynął. Oczywiście nie jest to część obowiązkowa, dekoracja tylko dla chętnych. A że my jesteśmy takie ambitne, to będziemy sobie dekorować.
Nasze ciasto jest już gotowe. Ja już jeden kawałek sobie podjadłam i oczywiście no wyszło perfekcyjne. Jednak jak mama się czegoś dotknie, to zawsze jest perfekto. Także ja się biorę za następny kawałek, bierzemy się za kawkę. Dziękujemy Wam bardzo, że byliście z nami w tym odcinku. Oczywiście zapraszamy do kolejnego, do subskrypcji i koniecznie jeszcze na mój Instagram olatatka. No i bierzmy się za to.
Próbujmy. Do zobaczenia.
Proszę Cię bardzo.
Dziękujemy za uwagę.
Teraz możecie nam zazdrościć, że Wy jeszcze tego ciasta nie macie, ale zróbcie je jak najszybciej.